Wspomnienia więźnia, ob- więźnia obozu odczyta pan Daniel Olbrychski.
Honor i cześć, która stała się moim udziałem, bym przeczytał strzępy, fragmenty wspomnień więźnia, jest tym większa, że ci, którzy mnie zaprosili do wzięcia udziału, może nie wiedzieli, że mam osobiste powody czuć się wyjątkowo szczęśliwym, aby być tu z wami. Ja urodziłem się tutaj prawie sześćdziesiąt trzy lata temu. Urodziłem się jako dziecko Powstania Warszawskiego, które przeżyłem w brzuchu mojej mamy, a potem cała Warszawa była ludność cywilna popędzona przez Niemców na zachód i tu w okolicy moja rodzina się zatrzymała i gdy przyszedł czas, dowieziono mnie do szpitala w Łowiczu, gdzie przyszedłem na świat. Także jest to jakby powrót do moich korzeni i dziękuję za to, nawet jeśli ktoś nie wiedział o tym, zapraszając mnie tutaj. Powodzeniem to jest złapaniem uciekinierów, a następnie bestialsko ich katowaniu przez przybyłych z Łowicza funkcjonariuszy żandarmerii, nierzadko przyjeżdżających z psami celem spotęgowania grozy. W przypadku zauważenia ucieczki policja podnosiła alarm, strzelała do uciekających, uruchamiano przy tym tak zwaną obstawę na rowerze. Przebaczenia. Tak do kolendy dziś mnie przygotuj, a będą ze mnie pociechę mieli w anielskim chórze pod gwiazdką złotą twoi anieli. Bym poczuł pośród wspólnego śpiewu ten cud nad cudy, co nam się ziści, z duszą i sercem wolnym od gniewu i nienawiści.
Kombatanci, żołnierze Wojska Polskiego, mieszkańcy ziemi łowickiej, rodacy, stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci, by złożyć hołd Polakom, Żydom i jeńcom sowieckim, ofiarom nazistowskiego terroru. Pochylamy głowy w skupieniu i zadumie, mając serca przepełnione wdzięczną pamięcią o bohaterach, więzionych i zamęczonych w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć w hitlerowskich obozach pracy przymusowej w Małszycach i Kapitule. Wzywam łowickich Żydów, poniżanych, zmuszanych do niewolniczej pracy, więzionych w obozach pracy przymusowej wyznania mojżeszowego, zostali uwięzieni w tutejszych obozach i w nieludzkich warunkach pracowali przy regulacji rzeki Bzury. Wzywam was do apelu! Wzywam żołnierzy wielonarodowej sowieckiej armii, wziętych do niewoli i więzionych w obozach w Małszycach i Kapitule. Wzywam was do apelu! Drogowskazem dla naszej nauki, pracy i służby dla Rzeczypospolitej. Chwała bohaterom! Salwa honorowa!
Szanowni Państwo, teraz odbędzie się składanie wieńców. Wieniec od burmistrza miasta Łowicza pana Krzysztofa Jana Kalińskiego, zastępcy burmistrza Bogusława Bończaka i przewodniczącego Rady Miejskiej pana Henryka Zasępy.
Jeszcze w Łowicza to panie burmistrz, że co to? No, tak by od niego to. Można powiedzieć, że składa burmistrz, ale od...
Wieńce od starostwa powiatu łowickiego pana Janusza Michalaka, przewodniczącego Rady Powiatu pana Marcina Kosiorka i wicestarosty Eugeniusza Bobrowskiego. Kolegium Nauczycielskie w Łowiczu. Szanowni Państwo, nasza uroczystość dobiega końca. Dziękujemy wszystkim za udział. Nastąpi teraz przemarsz na Stary Rynek, gdzie odbędzie się pokaz musztry paradnej. Podaję kolejność przemarszu.
Rada Miasta Warszawy, Wilk, Tamten.